To nie strzelaj już, bo będzie chyba kontakt.
Już nie, będą przed nami zaraz.
Kurwa, co się działo?
Kurwa, ale nie widzę zaraz.
Kurwa. Dobra, ja się obrócę w lewo raczej, więc patrz w prawo.
Nic nie będzie przed nami.
Bo nas zajebie.
Ale to zapierdala! <laughs>
<laughs> Co wy nie pamiętacie, jak to zapierdala?
Kurwa, jak wy przelecieliście przez nas.
No nie wsadzaj mi lufy w ekran! Lumpie!
Znaczy, jak widzisz wszystko?
Zaraz musimy w prawo jechać, nie?
No, chłopaki, tu skręcamy.
Jedzie! Kurwa!
Pojazd, to przed nami!
Kurwa!
Stawaj bokiem, stawaj bokiem, stawaj bokiem, stawaj bokiem!
No jeszcze.
Stawiaj bokiem!
Teraz, Altiszka!
Bokiem stawiaj!
Nic nie widzę.
Bokiem stawiaj! Stawiaj bokiem!
Strzelaj, strzelaj! On nas przesuwa!
Kurwa, jak to kopię!
On nas przesuwa!
Uciekli.
O, ładnie, Maciek.
Dobra, reload.
Uciekli, uciekli.
Ej, on nam pół HP wziął. Był to jeden.
Wy zaraz na maina im wjedziecie.
Ale uciekł. No spierdalamy na maina.
Stój, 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 stój.
Nie. Teraz zniszczyli go.
O kurwa, zachowanie.